Elroq.
Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Daniel Jackowiak i jestem trenerem produktowym marki Skoda. W imieniu salonu Skoda Inter Auto Kraków oraz marki Skoda mam tę przyjemność powitać Państwa na tym wyjątkowym wydarzeniu, czyli premierze naszego kolejnego samochodu z napędem elektrycznym, nowej Skody Elroq. Myślę, że po tak gorącym rozpoczęciu należą się tutaj dla naszego zespołu gorące brawa może.
A ja w dniu dzisiejszym chciałbym Państwu na temat tego samochodu powiedzieć kilka ciekawostek, powiedzieć o wersjach, w jakich ten samochód będzie występować. Również poruszę temat ceny tego auta. Przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, że Skoda Elroq wprowadza markę Skoda w zupełnie nowy rozdział. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę na zmiany, które nastąpiły, jeżeli chodzi o wygląd tego samochodu w stosunku do naszych pozostałych aut. Taka pierwsza zmiana, poza oczywiście designem, który nazywa się teraz Modern Solid, to napis Skoda, który jest na masce naszego samochodu. I teraz jeżeli chodzi o tradycyjne logo, to to tradycyjne logo znika również z kierownicy i zostaje tylko na obręczach aluminiowych naszych kół. Jeżeli chodzi o sam przód auta, Modern Solid mówi o tym, że samochód jest bardzo nowoczesny, jest solidny, jest innowacyjny. Wyróżnikiem, jeżeli chodzi o model Elroq, jest Tech Deck Face, tak się nazywa ten czarny element, który jest umieszczony zamiast tradycyjnego grilla. I ten element ukrywa przed nami i kamerę czołową samochodu, ale również radar czołowy, w który ten samochód standardowo jest wyposażony. Do tego różnego rodzaju wstawki aerodynamiczne. O tej aerodynamice opowiem za chwilę, bo tutaj jest kilka ciekawostek i producent bardzo mocno popracował nad tym, żeby aerodynamika nowej Skody Elroq była na wzorcowym poziomie. Jeżeli chodzi o samo auto i jego gabaryty, to gdzie odnieść ten samochód w stosunku do naszych pozostałych aut, to nowa Skoda Elroq ma niecałe 4,5 metra długości. Ciekawostką jest dosyć duży rozstaw osi, ponad 2,7 metra, więc koła są rozstawione tak naprawdę po krawędziach samochodu, co mówi o tym, że ten samochód będzie się bardzo dobrze prowadził. Dzisiaj jest tak naprawdę wyjątkowa okazja, żebyście Państwo ten samochód mogli obejrzeć z bliska, ponieważ oficjalnie Skoda Elroq w naszych salonach pojawi się dopiero pod koniec pierwszego kwartału przyszłego roku. Czyli jeżeli chodzi o kwestię obejrzenia później tego samochodu, czy też jazdy demonstracyjne, no to do naszych punktów dealerskich będziemy najwcześniej zapraszali gdzieś końcówka lutego, czy też początek marca. Mówiłem Państwu o aerodynamice. Jeżeli chodzi o aerodynamikę, jak Państwo podejdziecie później do nowej Skody Elroq, to można zwrócić uwagę na kilka elementów. Poza takimi charakterystycznymi wlotami, które znajdują się z przodu i taki charakterystyczny wylot też jest również na tylnym zderzaku, możemy zaobserwować bardzo mocno pochylony słupek A.
I to jest ciekawostka, jeżeli chodzi o auto, które ma bryłę tradycyjnego SUV-a. Mamy w samochodzie bardzo masywne progi, a całość jest zakończona bardzo dużym spoilerem, który jest umieszczony na pokrywie bagażnika. Jeżeli chodzi o aerodynamikę, współczynnik aerodynamiki 0,26 CX, co jest rozwiązaniem, które wyróżnia ten samochód w tej klasie aut, wśród tego typu SUV-ów. Pozwoli to nam na bardzo komfortowe podróżowanie tym samochodem, a ten komfort podróży to nie tylko cisza w środku i sama przyjemność z jazdy, ale również bardzo fajny zasięg tego auta. A jak już o zasięgu mówię, to warto powiedzieć, w jakich wersjach Skoda Elroq będzie produkowana. Na naszym rynku auto zadebiutuje w wersji 50, 60 oraz 85. I teraz, co dla nas tak naprawdę te wersje oznaczają? 50 to jest najmniejszy akumulator, który będzie miał pojemność 52 kWh netto. Te kilowatogodziny bardzo często nam zbyt wiele nie mówią. Może jeżeli ktoś na co dzień jeździ elektrykiem albo interesuje się tym tematem, to może trochę więcej powiedzieć. Ale dla nas najważniejsza informacja jest taka, że ta wersja 50 będzie oferowała zasięg do 375 km. Kolejna wersja to będzie wersja 60 i ta wersja 60 będzie miała 59 kWh akumulatora netto, co pozwoli na przejechanie ponad 400 km według WLTP. I na szczycie naszej oferty wersja 85 i tam już mamy duży akumulator 77 kWh i zasięg na poziomie nawet 580 km. Więc tutaj, jeżeli rozmawiamy o tych zasięgach, to ja zawsze mówię, że warto pomyśleć o tym, ile kilometrów samochodem przejeżdżamy na co dzień i wtedy odpowiednio dobierać też samochód elektryczny do swoich potrzeb, bo na takich zasadach to dokładnie działa. Standardowo wersja 50, silnik o mocy 170 koni mechanicznych, ponad 300 Nm momentu obrotowego. Jeżeli chodzi o wersję 60, tutaj ten moment obrotowy zostaje na tym samym poziomie, ponad 300 Nm, natomiast moc silnika wzrasta do 204 koni mechanicznych i na szczycie oferty wersja 85 z silnikiem, który będzie miał aż 285 koni mechanicznych i tam już będziemy mieli aż 545 Nm momentu obrotowego, co spowoduje, że ten samochód w topowych wersjach będzie miał wręcz sportowe osiągi, bo mówimy tutaj o przyspieszeniu do setki na poziomie około 6 sekund. To, co warto zaznaczyć, to również moce ładowania, ponieważ wersja 50 będzie mogła ładować się z mocą aż 145 kW, Wersja 60 to będzie moc ładowania już na poziomie 165 kW, a wersja 85 to aż 175 kW mocy ładowania. I tutaj jest podobnie jak z tymi kilowatogodzinami, że te moce ładowania na papierze bardzo często jak rozmawiam z osobami, które są zainteresowane samochodem z napędem elektrycznym, to one mówią: fajnie, Daniel, że mówisz o tych mocach ładowania, ale co to w ogóle oznacza? Bo wiele osób nie orientuje się, jak duża jest to moc, jeżeli chodzi o moc ładowania prądem stałym. I ja to przekładam na taką życiową sytuację. Jeżeli ja jadę w trasę moim elektrykiem, a na co dzień jeżdżę akurat Skodą Enyaq w wersji 85, to tutaj w przypadku modelu Elroq będzie dokładnie tak samo, jak jest w przypadku mojego auta, czyli niezależnie od wersji, którą wybiorę, w około 10 minut auto naładuje się na szybkiej stacji ładowania na kolejne 100 km. Czyli jadąc w trasę, jeżeli ja zaplanuję sobie trasę, załóżmy powyżej 500 km i będę wiedział, że należy uzupełnić energię po drodze, no to wystarczy 10 minut, żeby doładować akumulator tego samochodu na kolejne 100 km. To, co jest dla mnie bardziej istotne też jako dla użytkownika samochodu z napędem elektrycznym, no to oczywiście możliwość uzupełniania energii w domu. Nawet ze zwykłego gniazdka Skoda Elroq naładuje się przez noc na kolejne 150 km, a jeżeli ktoś z Państwa by miał gniazdo siłowe na instalacji trójfazowej, no to taki samochód niezależnie od wersji przez noc naładujemy nawet od 0 do 100%. Wersja 50 potrzebuje około 5 godzin, wersja 60 adekwatnie około 6 godzin, a wersja 85 potrzebuje dokładnie 7 godzin i 30 minut na to, żeby akumulator uzupełnić do 100%. Ja zapraszam Państwa teraz do oglądania samochodu z bliska. Samochód jest w pełni sprawny, system infotainment działa, można wejść do środka, zobaczyć, ile jest miejsca, sprawdzić przestrzeń, jeżeli chodzi o bagażnik, a ja do końca wieczoru będę tutaj blisko tego samochodu, więc jeżeli ktoś z Państwa ma jakiekolwiek pytania, jeżeli chodzi o elektromobilność, a w szczególności jeżeli chodzi o Skodę Elroq, to zapraszam serdecznie, można podchodzić i śmiało pytać. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo serdecznie. Czyli jak kolega wspomniał, jest powód do świętowania. Zapraszam zatem, można chwycić lampkę szampana w dłoń. Zapraszam również do bufetu i do obejrzenia naszego nowego modelu Skoda Elroq.
To ograniczy automatycznie ładowanie akumulatora. Tak samo jeżeli pan podepnie do gniazdka 230 w domu i urządzenie zobaczy, że gniazdko zaczyna się grzać, to tak samo przestanie ładować samochód, nie? Więc mamy rozwiązania, które zabezpieczają i samo auto, ale też rozwiązanie, które zabezpiecza instalację już bezpośrednio w domu, jeżeli
Czyli on sobie reguluje opór mocy, tak?
Latem.